Odcinka podaję ci tak!
Stevie!
Nie tak go.
Cześć, Milenka, dawno się nie widziałem. Siema.
Siema, mordo.
Wow, Diva. Jesteś najlepszy.
Przyszedł, powiedział w ogóle, że świetnie wyglądam, mam piękne ciuchy, że mam zawsze najlepsze komentarze i w ogóle tylko mnie pochwalił, bo kogo innego tu chwalić.
A, siema, Spiker.
Spiker nie ma niczego najlepszego, jakby.
Ej, siema.
No Spiker jest zajebisty, on taki właśnie jest taki amerykański, zawsze można z nim pogadać.
Siema, Stifler. Oliwia, kojarzę ciebie. O.
Ja byłam zadowolona, że w końcu poznam Stiflera i nie mieliśmy okazji się poznać w innych okolicznościach, tylko przez Instagrama się tam kojarzyliśmy.
Cześć, Stifler.
Cześć, cześć.
O.
Trochę się poirytowałam, bo podszedł do mnie i cześć Stifler.
Cześć, Stifler.
Cześć, cześć.
O.
No właśnie Ewelony nie poznałem, nie? Taka właśnie tak dziwnie, dziwnie spieczona jest, nie?
Byłam w piżamie bez make-upu, cześć Stifler.
Się przedstawił sobie. Ja myślałem po początku, że dla żartów, ale później patrzę, on serio,
On mnie nie poznał.